Możesz nagrywać. Dobrze? Dawaj macie.
Czyli słuchajcie, seria gier w pięcioosobowej piłce, boisko A, M M K S jeden, Orawa S pięć, boisko B, Szybcy Wściekli, Fanki i Blanki i boisko C, Jaszczurki ze zwycięzcą meczu A C Pajace Harnasie.
Ale my nie gramy, tak? Nie, bo ma koszulkę bo
Słuchajcie, tu już jest e, seria finałowa, więc na boisku A drużyna, która przegra, zajmie, słuchajcie, miejsce numer trzy. Także tutaj już faza zacznie, zacznie się finałowa.
Ale no bo my gramy jeszcze. sto procent. Jak teraz wygracie? Jak teraz wygramy, to mamy, jak teraz wygramy, to mamy ten. My gramy z Bartka do finału. Jak teraz przegramy, no to wiesz co? Nie.
Słuchajcie, jeszcze raz boisko A. O trzecie miejsce M M K S jeden, przepraszam, jeżeli drużyna przegra, zajmie trzecie miejsce, drużyna wygrywająca wchodzi do finału, M M K S jeden z Orawą S pięć. Na boisku B Szybcy Wściekli, Fanki Blanki, na boisku C Dzikie Jaszczurki, A C Pajace, A C Pajace gracie od razu mecz, zostajecie na boisku. Boisko numer jeden w grze czteroosobowej Lisy Pas Trójka, boisko numer dwa Orawa M jeden Orki, Orawa M jeden Orki, boisko numer trzy, Orawa M jeden Orki, boisko numer trzy.
Przyjechałeś? Oglądasz? Co ty robisz?
Dobra, gramy, nie? To rzucacie? Zaczynać?
Siema. Ale z jakim
Zero.
Jak się wolno? Ja zmieniam
Dwa.
Nie, bo my jeszcze nie gramy. No bo my chcemy od tego gościa autograf. Od tego, ten. Co ty tu piszesz? No to sobie. B osiemnaście. Ja też! Ja też chcę na kurkę.
A ja na bucie.
Ty też chcesz na kurkę Hala? Na gipsie.
Na kipsie.
Ego, zdejmiesz to poproszę. Nie, proszę mi go oddać. Później boli od tego głowa?
A wiesz, że, a wiesz, że to się nagrywa?
Tego będziemy sami zdejmować. A, gdzie się nagrywa? Gdzie się nagrywa?
Ja też nie mam autografu.
Wow, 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 ale ładnie!
Ja daleko. Kto wygrywa? Nie wiem.
No kurde, ja się zmęczyłem. I widziałeś jak... Idź. Idź. Czy ty masz te autografy?
Nie.
Na kortach
Nie zmieściło się?
Pięć, trzy. Raz.
Komu? O! Dobrze czy źle?
Prawie byś klepnął do końca, nie?
Ale niebieski? No on marzy o tym.
Ja nie mam.
Tak? Grał w Podhalu, a teraz wiem, grał w Wiśle Kraków.
Ostatni mecz.
To jak my będziemy bez Leona grali?
Ja.
No bo nie będzie Leona, to... To z kim my będziemy?
Jeden, pięć.
Nie ma. Ja oczywiście Ty już jesteś i tak zapisana do filmu.
Jeszcze?
No wiesz, że to siatka. Nie, bo jak Leon pojedzie, to będzie idealnie.
No ale to jest siatka, Albo jest, albo jest ping-pong, to się gra było.
No będzie musiał zmian. No nie, mieliśmy się nawet dobrze.
Posiadam.
Słuchajcie, mamy nieoficjalną informację, że na dzisiejszym turnieju dzieci, rodzice, dziadkowie, babcie, e, było około dwóch tysięcy osób, także słuchajcie, cieszymy się bardzo z tego powodu. Wiemy, że to długo trwa, ale robicie to dla dzieci, Dzień Dziecka. E, słuchajcie, trzeba tam też z kiesy coś, coś, coś szepnąć na te dwie dychy, trzy dychy.
Gramy? Jemy!
Kto to trener z ciebie?
A my zaraz gramy z Bartkiem.
Przegraliście już? No, to, to wtedy zmieniacie się bramkę, nie gracie. Wy wyjdziecie, wy wyjdziecie, jak przegracie mecz, to idziecie w drugą stronę bramki. Tak mi się wydaje.
Słuchajcie, już mocno przyspieszamy na boisku B, w, w piłce pięcioosobowej jest mecz o wejście do e, finału. Natomiast e, na boiskach e, C rozgrywają się tutaj mecze o, o półfinały, także czekamy, czekamy cały czas.
O, boisko tam gdzie wcześniej graliśmy.
Boisko numer dwa, e, piłka czteroosobowa. Zapraszamy drużynę Bór Dębno, Orawa M trzy. Orawa M trzy, Bór Dębno, boisko numer dwa. Zapraszamy. Orawa M trzy z Borem Dębno, boisko numer dwa. Orawa M trzy, Bór Dębno, boisko numer dwa.
Boisko numer jeden, słuchajcie. Eee, P K O B P Team lepsi. P K O B P Team lepsi, boisko numer... A przepraszam, oni grają na dwójce teraz. A właśnie. A, widzę tam zawodników. Boisko numer jeden, jeszcze raz, boisko numer jeden, P K O B P Team lepsi.
pięć dwa.
Boisko numer jeden, P K O B P Team lepsi. Boisko numer dwa, Burdębno Orawa M trzy.
Sześć trzy.
Julian Czarnik na boisko numer dwa jest proszony i to raz, dwa, raz, dwa. Słuchajcie, to tak, boisko B, Orawa S trzy Jaszczurki, gramy od razu, Orawa S trzy Jaszczurki, boisko B. Boisko A, słuchajcie, finał rozgrywek tutaj będzie o U czternaście, U trzynaście, U dwanaście. Zagra M M K S jeden z O R dwadzieścia jeden, czy coś tam, jak się tam nazywacie. Więc słuchajcie, jeżeli oczywiście wygra w finale, tutaj rzut ka-, rzuty karne będą, czekamy, czekamy na M M K S i, i, i Orawę S pięć.
Tu wyłączyć, Paweł?
Nie, nie, nie.
Jeszcze nie?
E, słuchajcie, e, lisy i lisy, lisy, dziewczyny z lisów, dziewczyny z lisów. Zapraszam tutaj na chwilę, dziewczyny z lisów, chodźcie tutaj szybciutko. Chodźcie do mnie tutaj, do gościa, który zapowiada przez mikrofon, jest zapowiadaczem pogody dzisiaj i wszystkiego, co się tutaj dzieje. Słuchajcie, na boisku numer trzy Orki, Orki, czyli Lubań Maniowy Orki, grają z Orawą M jeden. E, słuchajcie, e, tutaj już mamy rozstrzygnięcie. Trzecie miejsce zajęła drużyna M M K S-u numer jeden. E, natomiast finał e, gramy na boisku A, to jest O R dwa tysiące jedenaście dziesięć dziewięć na Orawę Jabłonkę piątkę. I proszę od razu zająć sobie tutaj miejsca, gramy od razu mecz. Boisko A, boisko A, tutaj. Boisko B, boisko B.
A jak Państwo widzą, powolutku, małymi kroczkami zbliżamy się razem z zachodem słońca do zakończenia dzisiejszego naszego spotkania, naszej dzisiejszej zabawy. Przed nami rozgrywki finałowe. Obecnie trwa finał siatkonogi. Finał, w którym bierze udział Łukasz Burliga. Przypominam, nasz gość specjalny dzisiejszego dnia, wieloletni zawodnik Wisły Kraków, wieloletni, wielokrotny mistrz Polski w piłce nożnej. I tutaj na boisku z tworzywa sztucznego rozgrywają właśnie mecz finałowy. Tak jak słyszeliśmy, na boisku jest również mecz finałowy dzikich drużyn pierwszej grupy wiekowej, także zapraszamy jeszcze do gorącego dopingu. I tak jak mówię, małymi kroczkami będziemy zbierać się do zakończenia dzisiejszej imprezy. Zapisy już na Turbo Kozaka zostały.
E, słuchajcie, zwolniło się boisko e, na duże bramki, czyli boisko C na końcu, więc damy tutaj, przyspieszymy grę, tam fanki szaleją z tygryskami. Fanki szaleją tygryski. Boisko C na duże bramki. Zapraszam szybciutko. Fanki szaleją tygryski. Boisko C, duże bramki. Szybciutko. Sędziów zapraszam na boisko A i B i zaczynamy, panowie, na boisko A i B. Zaczynamy już tutaj e, finał i, i półfinał. I, I w ogóle wszystko zaczynamy. Więc Grzegorza Hajnosa prosimy tutaj, żeby drużynie M M K S-u jedynce wręczył puchar za trzecie miejsce. Generalnie wszyscy, którzy kończą rozgrywki, jeżeli mówię, są w fazie finałowej. Jeżeli mówię, że ktoś drużyna zajęła trzecie miejsce, bardzo prosimy o podejście do namiotu organizatora. Tam będzie ceremonia rozdania nagród i tak dalej, i tak dalej.
Rozdanie nagród, rozdanie nagród w kategorii U czternaście będzie za piętnaście minut po wielkim finale przy podium, czyli przy banerach, tam na tej ścianie, gdzie są dmuchańce. Więc zapraszamy drużyny z pierwszych trzech miejsc do rozdania nagród tam, za piętnaście minut.